Insulina, oprócz sprzyjania otyłości, ponieważ to jest ten hormon, który, można powiedzieć, każe wątrobie produkować tłuszcz z nadmiarów cukru i odkładać ten tłuszcz w komórkach tłuszczowych. Oprócz tego wpływa też na jajniki. Pod wpływem insuliny jajniki mamy kolejny bodziec, który powoduje, że jajniki wydzielają więcej androgenów, konkretnie androstendionu, a mniej estrogenów. Jest jeszcze drugi aspekt działania insuliny, czy wpływu insuliny na stan hormonalny, jeśli chodzi o hormony płciowe. Mianowicie insulina powoduje, że wątroba produkuje mniejszą ilość SHBG. Jest to białko, globulina wiążąca hormony płciowe, po angielsku sex hormone binding globulin, stąd właśnie ten skrót SHBG. I to jest białko, które jest produkowane w wątrobie, a służy do, nazwijmy to, regulacji aktywności hormonów płciowych. Insulina, tak jak powiedziałem, wzrost poziomu insuliny, czyli u osób z insulinoopornością, z cukrzycą, powoduje zmniejszenie poziomu SHBG. Jakie ma to znaczenie? Jeżeli spojrzymy na hormony płciowe, to mamy właściwie trzy takie pule. Tak? Część hormonów płciowych jest niezwiązana, jakby są rozpuszczone w surowicy i sobie krążą w stanie wolnym. Część hormonów płciowych jest związana z albuminami i obie te pule, czyli wolne hormony płciowe i związane z albuminami, są aktywne, czyli wpływają na receptory hormonalne i powodują efekty biologiczne. Natomiast ta trzecia pula to są hormony związane właśnie z SHBG, czyli z globuliną wiążącą hormony płciowe i to jest pula nieaktywna, to znaczy hormony związane z SHBG nie mają efektu biologicznego. W związku z tym możemy powiedzieć, że tylko hormony niezwiązane z SHBG są biodostępne, czyli mówiąc w uproszczeniu aktywne. I wyobraźmy sobie sytuację, no żeby tak uzmysłowić sobie znaczenie tego. Wyobraźmy sobie sytuację, gdzie jakiś hipotetyczny hormon płciowy no, ma poziom, całkowita jego pula ma poziom 100% czy 100 jednostek na mililitr. Jest to jakby w tym momencie zupełnie umowne, bo oczywiście hormony mają różne stężenia i też mogą być podawane w różnych jednostkach. No i mamy tutaj przykład trzech pacjentek. Każda z nich ma te 100 jednostek tego naszego przykładowego hormonu. Tylko proszę zobaczyć, jak poziom SHBG wpływa na tą biodostępną, czyli aktywną pulę hormonów. Tak? U pacjentki pierwszej widzimy, że poziom SHBG jest wysoki, w związku z tym wiązanie hormonów płciowych z SHBG jest wysokie i z tej puli całkowitej hormonu jedynie 20% jest aktywne, jest biodostępne. I to właściwie jak popatrzymy na te dwie pacjentki, drugą i trzecią, nie zależy właściwie od tego, ile one mają albumin, ponieważ obie te frakcje są aktywne biologicznie, czyli tutaj w tych przypadkach 2 i 3 zasadniczo aktywnego hormonu jest tyle samo. Natomiast mamy też sytuację tutaj skrajną, po prawej stronie, pacjentka, która tego SHBG ma mało, w związku z tym pula hormonów płciowych związanych z SHBG, nazwijmy to zdeaktywowanych, zneutralizowanych, wynosi tylko 30%, czyli przy tym samym poziomie całkowitych hormonów płciowych, niech to będzie testosteron, niech to będzie androstendion, niech to będą estrogeny czy dehydroepiandrosteron. Widzimy, że przy tym samym całkowitym stężeniu danego hormonu w jednej sytuacji może być tak, że tylko 20% jest aktywne, w innej sytuacji 70% będzie aktywne, co oczywiście wpływa na efekty biologiczne.